Droga Światła to jest jeden szlak, a jeden to jest szlak papieski na Halę Lipowską i drugi szlak papieski na Halę Rycerzową. Właśnie z Ujsół.
Przy tym ładnym budyneczku mamy punkt naprawy rowerów. Także bardzo przyjemnie. Teraz jesteśmy na centralnym placu w Ujsołach. Przed nami tutaj pokażę się teraz była restauracja myśliwska, historyczna, która teraz już nie działa od wielu lat. Tutaj mamy urząd gminy.
Jest 9 stycznia 2021 roku. Jesteśmy w Ujsołach.
O,
Wyruszamy na Muńcuł. 1165 metrów nad poziomem morza. Jesteśmy na skrzyżowaniu dróg do Złatnej, Soblówka, Glinka
tak, tu jest dla Złatnej. Ze Złatnej są szlaki, które wcześniej Wam sfilmowaliśmy. To był szlak na Krawców Wierch i szlak na Rysiankę.
i na Rysiankę.
A tutaj droga jest do Soblówki i do Glinki. Z Glinki można też wyjść na Krawców Wierch, a z Soblówki na Rycerzową. I tam wkrótce się też wybierzemy, to będziecie mogli zobaczyć film. A my teraz się cofniemy, znowu wrócimy jakby w stronę Żywca, bo nasz punkt wyjścia...
Przystanek Ujsoły Nadleśnictwo. Tam zaczyna się szlak na Muńcuł.
Tak, idziemy Doliną Danielki.
Mrozi.
Jak widać, za nami jest tabliczka. Muńcuł godzina 45 minut, więc czas najwyższy, żebyśmy wyruszyli w drogę!
Godzina 45.
Dzisiaj nasza droga jest przymarznięta. W okresach takich cieplejszych może być błotnista ta dolna część szlaku. No nie musieliśmy długo czekać na błotko, już. O!
To jest tak zwany siurcek na szlaku. <laughs> Na samej drodze.
Droga cały czas pod górkę. Wspinamy się, wspinamy się.
Co to masz?
Weźmijcie.
Cały czas pod górkę. Cały czas.
Właśnie się przystrajam na... nie wiem na co. Chyba już na wiosnę. <laughs>
Po indiańsku.
W kalendarzu słowiańskim miesiąc styczeń nazywa się Prosieniec. Prosieniec to jest miesiąc wilka. Jest to miesiąc młodych ludzi, młodych mężczyzn, którzy chcą swoją dzikość, chcą swoją młodość wyszumieć, wydobyć z siebie. Dlatego w styczniu właśnie udają się na różne wędrówki, tak jak wilcy. I w poszukiwaniu wrażeń się udają. Chodziły dziady też, czyli kolędnicy. Po prośbie, tak, prosili.
Prosili?
Dlatego to jest prosieniec. A ta legenda wilka, to nie wiem skąd to jest, to chyba jeszcze głębiej gdzieś sięga. Nie dokopałem się jeszcze do źródeł.
Dobrze. Będziemy kopać, jak przyjdziemy do domu.
Symbolem marca jest bocian. U nas jest tak przyjęte, że bocian przynosi dzieci.
No.
Tak? A to z tej kultury słowiańskiej Bocian jest symbolem, taką dwoistością, takim połączeniem świata ziemskiego ze światem duchów. Chodziło o to, że one odlatując na zimę przenoszą się w zaświaty i potem przynoszą te dzieci i zostawiają je w kapuście. A masz!
Proszę cię, co to było? Jaki humor tu dopisuje na szlaku normalnie. Ale to dlatego, że idziemy takim tunelem, zobaczcie. Jest po prostu przepięknie. O!
Pion.
Witamy, panie bałwanku.
Patrz, ktoś go obsikał.
Ktoś go psikał, ale to jakiś piesek pewnie.
O,
Urwałaś mu głowę.
nie chciałam go.
No proszę cię, no i co teraz? Pomóc ci? Poczekaj. Teraz tak.
No. Uratowałeś bałwana.
Uratowałem bałwana. Cieszy się. Serwus, bałwanku. Jak widać, tutaj jest domek, ktoś sobie mieszka, tam poniżej jeszcze drugi. No, można i tak.
Pięknie tu jest. Droga przez las, podejście ostre, ale widoki. Nie.
Łod Muńcoła, dys idzie, dys idzie. Łod Muńcoła, dys idzie, dys idzie.
Łodmuń,
Ale nos tu łobydzie, łobydzie, ale nos tu łobydzie.
ale nos tu łobdzie, łobdzie, ale nos tu łobdzie.
No chodź.
No. <laughs> Ja się tak nie bawię. Spotkanie na szczycie się odbyło, tak? Muńcuł. 1165 metrów. Fajnie taki przybita tabliczka do drzewa. No, grunt, że wiemy, gdzie jesteśmy. Spotkaliśmy teraz tutaj jakichś też turystów, którzy z Soblówki tutaj przyszli. Widzi, że też wyszli mniej więcej tak jak my, o 9, czyli gdzieś szli 2 godzinki. Także i z Soblówki, i z Ujsół fajna droga na Muńcuł.
No i właśnie tutaj jest szlak w dół. Oni wracają do Soblówki.
Tak, i oni wracają sobie do Soblóweczki.
A my będziemy wracać do Ujsół.
No i do Ujsółeczek. Ujsół, Ujsół.
Piękna trasa, malownicza i naprawdę warto. I widokowa.
Tak, fajne widoczki.
Mimo to, że idzie się przez las, ale jest widok.
Bardzo się człowiek tak nie zmęczy. Także nawet lajtowa jakaś wycieczka z dzieciakami też można.
Można.
A jak ktoś lubi pobiegać, to też można.
Tak, tak.
Spotkaliśmy jednego biegacza po drodze, który sobie zbiegał fajnie.
No właśnie, dzisiaj tutaj właściwie to żywego ducha żeśmy nie spotkali.
Tak, żywego ducha.
Jednego biegacza żywego.
Spotkaliśmy jednego żywego ducha, jak zbiegał ze szczytu, no i teraz na szczycie było też spotkanie tutaj właśnie z taką fajną rodzinką. No i tyle. Na kiełbaskę.